Siemanko, z tej strony Elio Atari Retro Fan. Tam u góry jest paleta kolorów komputera Commodore 64, a poniżej paleta kolorów komputera Atari 65XE. Teraz dam chwilkę Commodorowcom, żeby przyglądali się obu obrazkom i dostrzegli tą subtelną różnicę. Macie 5 sekund na popatrzanie. No. Mimo tej ogromnej przepaści, która dzieli oba komputery, jeżeli chodzi o grafikę, o ilość wyświetlanych kolorów, to zdarzają się, aczkolwiek nie za często, to są naprawdę sporadyczne przypadki, że gra wygląda lepiej na Commodore. I taką grę chciałem Wam w dniu dzisiejszym pokazać i będzie to Donkey Kong Junior., czyli dokładnie ta sama gra, którą ogrywałem odcinek wcześniej na Atarynce. Dzisiaj pokażę Wam ją na Commodorku. Jest to jeden z nielicznych wyjątków, gdzie no trzeba przyznać, bo ja jestem uczciwy. Ja zawsze starałem się w swoich materiałach mówić prawdę, być uczciwy, naprawdę odsunąć na bok to, że jestem atarowcem i spojrzeć tak z boku po prostu na oba komputery. I muszę przyznać, Donkey Kong Junior wygląda lepiej na Commodorku. Zaraz zresztą sami zobaczycie. Natomiast wygląd to nie wszystko, bo liczy się jeszcze gameplay. A tutaj nie wszystko poszło tak, jak powinno. Zapraszam. Commodorek jest już odpalony. Zrobiłem to wcześniej, bo tam tego Donkey Konga będę wgrywał z Pi 1541, które mam od Rosy z kanału KRG. A tam trzeba się naklikać, bez sensu, żebyście patrzali, jak się pochylam. Pytacie, cóż ja jestem taki wesolutki z samego rana o godzinie 7:22 w sobotę. Otóż wczoraj się okazało, no smutno mi z tego powodu troszeczkę, no bo moja żona poszła w sobotę do pracy. Nie mogę z nią teraz tutaj siedzieć, nie możemy spędzić <laughs> nie możemy spędzić połowy weekendu. Jest w pracy, mamy czas teraz. Nagrywamy, Commodore Atari, dobra. Oczywiście tam trzymam za nią kciuki, żeby jej to jakoś zleciało, wiecie co, dobra. Load. Jaka ta klawiatura zdenna tutaj w tym komputerze. Load, jak to było? Cudzysłów, gwiazdka, cudzysłów, przecinek 8, przecinek 1. Tu są te takie jakieś te super turbo fast load zrobione, także nie będziecie dzisiaj długo czekać specjalnie. Return. Poszło, poszło. <laughs> No fajnie mieć sobotę dla siebie, nie? Nie no, żony są spoko generalnie, ale czasami nie są spoko. Run. Return. I teraz uwaga, to jest w ogóle nowa wersja, 2014 rok, tak jak mieliście wcześniej na ekranie, 31 lat Commodorowcy musieli czekać, więc tutaj, no popatrzcie, tutaj się postarali, przynajmniej jeżeli chodzi o okręt tytułowy, trzeba przyznać, że jest spoko i na ogromny plus, bo To teraz nie złośliwie. Nie, że jestem złośliwy. Większość gierek w tych ekranach tytułu, na przykład te Peak Quest czy coś tam, wszędzie ten fanzolony fioletowy. Tutaj zjechali fioletowym do minimum i ten ekranik wyszedł naprawdę spoko. Jest Mario, jest uwięziony tatuś, jest młody, kurde. I to się okazuje jednak, ja na Atari myślę, że to jest Pampers. On nie, on ma po prostu takie body. Takie body, co się zakłada małym dzieciakom. I tutaj, co jest bardzo fajne też, bo ja zapomniałem wtedy to w materiale dać, tam w prawym dolnym rogu macie tego krokodyla bez dupy. I tutaj dokładnie widać, że to jest taka mechaniczna pułapka. Tutaj to jest wszystko naprawdę na tak. Ekranik tytułowy dajemy piątkę Commodorkowi, aczkolwiek ekrany tytułowe na Atari są 100 razy lepsze. Jeżeli ktoś nie widział mojego materiału razem z Hetsumi, który nagrałem o ekranach tytułowych na Atari, niech sobie puści. No bo ta grafika przy jednak atarowskich to już jest takie trzy. <laughs> Takie trzy. Dobra, naciskamy Fire. To też, to się szybciutko ładuje. Ja już to sprawdzałem. Szybciutko się ładuje. Fajny wynalazek te 1541, bo jakbym to miał z normalnej stacji, o, z normalnej stacji lecieć, to nie. Dobra, Standard, Advanced, Expert, tutaj nie mamy nic więcej do wyboru poza tym poziomem trudności i tam ilościami graczy. A, to co ma być więcej do wyboru niby, nie? Dobra, dajemy Fire i teraz patrzcie od razu, jak wygląda pierwszy level i troszkę sobie jeszcze na nim pogadamy. Fire. Popatrzcie, rzeczywiście, teraz będę mówił całkowicie poważnie, już bez złośliwości. Naprawdę wygląda super. Mi graficznie ten ekranik w ogóle przypomina tą grę taką Creatures na Commodorka, którą ogrywałem na którymś live'ie. Jest naprawdę ładnie. Widać, że te takie podesty, po których się wszyscy poruszają, to są takie po prostu ścięte drzewa owalone z tych, z konar, no, z gałąziów. Wygląda to super. Takie ociosane drewno, te owoce, które wiszą na tych linach, które możemy spuszczać na te krokodyle bez dupy, mechaniczne pułapki, też widać, co to jest, że tutaj jest banan, tutaj są jakieś, nie wiem, daktyle, ustalmy. Daktyle nie wiem, czy są żółte. <laughs> Udało się. Wygląda naprawdę rozpoznawalnie. Na Atari z tym było gorzej, to przyznaję uczciwie. Natomiast już abstrahując od grafiki, zajmując się teraz gameplayem to nie, <laughs> to trzeba osobny fragment mojego mówienia na to poświęcić. Patrzcie na to. No anemia po prostu totalna. Jak troszeczkę w miejscu innym niż dom zacząłem sobie tam na tym wice próbować, to ja myślałem, że coś jest nie tak ustawione po prostu z tym emulatorem, ale nie, skandalicznie wolno porusza się do góry. Te poruszanie oburącz na obu linach jest ok, natomiast to jest po prostu padaka totalna. Dobra, udało się levelek przejść. Poruszanie z padaka, skoki tego Donkey Konga, które za chwilkę w takim większym wymiarze zobaczycie, to są też słabe. I tutaj jest zupełnie inna kolejność plansz, popatrzcie. I teraz po tej planszy nie mamy kluczy, tylko mamy tą z trampolinkami. Też naprawdę wygląda ładnie. Kurde, mordka mi się uśmiecha. Też widać jabłuszko, bananki. Ustalmy to też, że te daktyle... Kurde, no prawie spadłem. Ale patrz, jak to skakanie wygląda.
On się jakoś tak dziwnie w ogóle rozciąga, ten Donkey Kong. Jest to też jakieś takie powolniaste. No ta, uwaga, imersja. Ta imersja, takie trudne słowo dla komodorowców, jest też zupełnie inna niż na Atarynce. Na Atarynce grało się bardziej arkadowo, było to szybciej, dynamiczniej, fajniej. Tutaj na te jajka trzeba uważać. I teraz skaczemy. No kurde, nie złapał się! No bo chcę wam pokazać trzeci level, tam jest z prądami, żeście go nie widzieli na Atari. Tylko tutaj po prostu jest anemicznie, ja się muszę przestawić w głowie, żeby wolniej skakać. No co za dramat, nie? Jeszcze raz. No bo aż mocniej keypada naciskam przez to. Bo mi się wydaje, że wtedy będzie... Dobra, jesteśmy. Teraz musimy się spuścić. Spuszczanie jest... Komodorowcy się całkiem nieźle spuszczają. Dobra, trzymamy się, <laughs> bo mi zadrgała ręka. Czekaj, bo to nie, że będzie emocjonujący odcinek. Tu się po prostu przekładamy. Ten jajek nie spuszcza, tutaj tylko musimy na te ptaszki uważać. Postaram się tylko ten trzeci level wam jeszcze pokazać. Tak z ciekawości, bo to nie że gameplay, nie że będziemy grali. Tylko muszę obczaić jeszcze raz, gdzie te ptaszki lecą, żeby się między nimi ustawić. Na podwójnych rączkach sobie tutaj wejdziemy. Góra, dół. Pyk, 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 pyk. Tutaj się troszkę obniżymy. Na Komodorku przez tą anemię jest... No kurde, kurde, bo gadam! I się pomyliłem, że on teraz będzie w dół leciał. Nie mamy żyć już. Ja pierdzielę. Przecież to tylko chodzi... O, można było na górne od razu chyba skoczyć. Mi się wydaje, że jak przytrzymuję klawisz, to on troszkę dalej leci. Nieważne, dobra. Jeszcze raz, bo się zdeorganizowałem. Jeszcze chwileczkę. Nie, ta anemia wkurza, bo jak jest człowiek jednak przyzwyczajony do dynamizmu, do akcji, do rozgrywki na wysokim poziomie, to po prostu potem się denerwuje niepotrzebnie. Tutaj trzeba poczekać, tutaj trzeba chwilę poczekać. Teraz jajo poleci i biegniemy. Dobra, teraz nie możemy ruszać w bok, spuszczamy się, spuszczamy się, dobra. Teraz poczekamy, aż się ten pręcik wyciągnie. No, jesteśmy w domciu. Powinienem dojść. Tylko chcę wam po prostu wizualnie pokazać, bo trzeba przyznać uczciwie, naprawdę warto zobaczyć graficznie, jak to wygląda. Teraz muszę rozczaić te ptaki, bo jeden leci góra, jeden dół. Ten leci teraz na górze, więc my pójdziemy tutaj. Ten leciał dołem, czyli ten poleci górą. Obniżymy się. Ten poleci znowu dołem, więc wpadamy na górę. Przeskakujemy sobie szybko na tą stronę i zaraz będziemy musieli chyba... Kurde, już <laughs> wystraszyłem się, że na mnie poleci. Teraz jak ten ptaszek sobie pójdzie w dół, to skaczemy. Nie, kurde! Uff. Dobra, niestety przegrałem. Teraz wam puszczę znowu w przyspieszonym tempie, bo chcę wam ten trzeci level po prostu pokazać. Teraz w przyspieszonym tempie pójdzie. Co za gówno. <laughs> No, udało się, ale znowu nie mam żyć, kurde. <laughs> Jestem za nerwowy na takie wolne gierki. To jest dramat, jak to powoli chodzi, nie? No ale popatrzcie, to jest taki level z prądami. No i tutaj też mamy takie już liny, takie, nie liny, mamy takie stalowe rury, po których mamy się tutaj wspinać naszym Donkey Kongiem. No ten levelek też jest na Atari, jest brzydszy też, ale przynajmniej jest dynamiczny. Tu jest taka anemia. Rozpracowujemy, jak chodzą te piździołki i po prostu biegniemy. Jest to dosyć proste, aczkolwiek teraz już jestem poirytowany. <laughs> I może się nie udać, ale przynajmniej sobie chwilkę popatrzycie, jak ten level po prostu się prezentuje najzwyklej w świecie. Lecimy, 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 skok. Atak od góry, ale nas nie doleci. Dobra, przenosimy się tutaj. Może się uda, może się uda, nie wiem, nie mam, ale w dupie to mam, czy się uda. Ale kurde, nie wiem, czy klucze są potem. Nie wiem, jak te levele wyglądają. Dobra, jeszcze teraz, dobra, synchronizacja, lecimy. Pyk. Kurde, prawie do górnego dotknąłem. Dobra, <laughs> jesteśmy na górze. Tam już zaczął jak dziki jeden lata. Czekaj, ja to muszę rozgryźć. Ten lata jak popyrtany. Lata jak popyrtany i tutaj będzie tylko jeden puszczany przez Maria. Dobra, tego jednego mamy z głowy i teraz lecimy. Lecimy, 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 lecimy. Skaczemy. Skaczemy. Dobra, udało się. <laughs> Pizza trochę. Dobra, zobaczmy, co to dalej będzie. Czy będzie ten z kluczami level, czy co, jak on wygląda, czy będzie coś innego. Bo tego mi się nie udało przejść w miejscu innym niż dom. Tak, jest z kluczami. Kurde, też ładny levelek. Dobra, to <laughs> jeszcze chwilę zagramy, bo co tam, żyć już nie ma. A te ptaszki też ładnie są zrobione. I patrzcie, jak w porównaniu do Ataro... Kurde! Patrzcie, jak... Dobra, już ten na game over powiem. To bym przeszedł z palcem w dupie, gdybym miał jeszcze... Tak, gdybym nie gadał do was. Ale popatrzcie, przez ten fragment już mogliście zobaczyć, jak dużo prostsza jest ta wersja na Commodorka, bo na Atarynce tych krokodylów od razu jak się pojawiły te... No ten level z tymi kluczami, to ich zaczęło nadupczać chyba z 4 albo 5. Tam musieliśmy co chwilę unikać, lina lewa, prawa strona, uciekać. Tutaj prawie, no bo ptak mnie zajechał. Ale nikogo tam praktycznie na górze nie było. To jest mega proste na Commodorku, tylko trzeba się po prostu przyzwyczaić do tego anemicznego totalnie tempa rozgrywki. Dobra, ale ogólnie tą gierkę oceniam. Niech się cieszą Commodorowcy. Damy piątkę za grafikę. Nie odejmę punkta za to powolne działanie. Niech się cieszą. 31 lat czekali, niech się cieszą. Dobra, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, hej. Nie jest tak fajnie, jak mówiłem jednak, bo dostałem listę, co muszę zrobić. Muszę <laughs> silikon na wannie wymienić, muszę przykleić taką płytkę, o to se sam gra teraz tutaj. Taką płytkę z cokolika takiego przykleić, bo odpadł, czyli wanna, cokolik, muszę jechać na zakupy, <laughs> muszę zrobić obiad, muszę dopilnować dzieci, żeby posprzątały, ale tak miło mi było, chociaż tak przez chwilkę wam się pochwalić, że mam taką swobodę, ale nie, no bo ja to jestem jednak pantofelek, no, trzymajcie się, hej. Dup.